Witam na moim kanale, Kucharik z tej strony. Dzisiaj poszukiwania z Robertem, który będzie działał z Gerecikiem. Jaki to jest Geret?
A te Maxik?
A T Maxik, jazdę usikiem. Jesteśmy na tych łąkach, na których ostatnio yy, prowadziłem poszukiwania. Zrobiłem ten krótki zwiadzik. Wyszło troszeczkę sreberka, także żywimy głęboką nadzieję, że dzisiaj będzie fajny wypadzik. Pogoda jest wspaniała, także zapraszam do oglądania. A więc mamy pierwszy dołeczek. Robert tam buszuje <laughs> z małą łopatką. Walczy. A ja mam jakiś sygnalik. Sprawdźmy to. Także pierwsza znajdka, część od jakiegoś starego zegarka. Najprawdopodobniej miedziane. <laughs> Co? Głęboko? Kolejny dołeczek, cóż to mamy? Cóż tu mamy? Co to jest? Hmm, ciekawa sprawa. Trochę jakby fragment klamry. No. No to sprawdźmy. Cóż tam ziemia skrywa. Takie maleństwo? Moneciak, proszę bardzo.
Nie, guzik, guzik.
Albo... Tak? Pokazuj. No.
Nie, chyba jakiś kurwa gówno, nie?
Chyba nie. Chyba jakiś wojskowy stary.
Stary wojskowy, no.
Tak. No ale jest. No.
Ale coś jest.
Coś, coś powoli się zaczyna. Kolejny jakiś dołeczek. Jakiś sygnalik. Może to być większe żelastwo. Albo coś kolorowego. Chyba raczej coś kolorowego, bo żelastwo już by wybiło. Jest monetka chyba albo, albo guziczek. Także coś tu się zaczyna dziać. Proszę bardzo. I to jest chyba srebro, stary.
Tak jest, chodź zobacz. <laughs> Pierwsze sreberko, stary. <laughs> Dzisiaj. Mówię, to miejsce jest, kurde, obfite. Ta chata tutaj stała, także tutaj musi być. No wychodzi srebro tam, to musi i tu.
Trzy krojcery.
Ta?
No.
Zajebiście. Który rok? Widać?
tysiąc osiemset czterdziesty.
Żartujesz. Pięknie. Trzeci dołeczek, nie?
No.
I, i jest, kurczę. Także naprawdę srebrna łąka.
Ale piękna.
Piękna i pięknie zachowana, nie? I mówię ci, chodź ci pokażę nawet, kurczę, Robert. Zobacz. Zobacz, gdzie była. To też jest ważne. Tu była najprawdopodobniej według map stara chata albo stara droga, która do niej prowadziła. I zobacz, co trafiłem. Widzisz? Pełno jakiegoś gruzu, kamieni.
Aha, aha.
Albo to była właśnie droga. I ona była w tym, w tym gruzie, nie? Bo ona była głęboko. Trzy krytorki, nie? No. Wiem, że z takiego czegoś robili też, kurde, fundamenty, nie? No ale to za drobne, za mało tego tu jest. Także raczej to była droga.
Ale kurwa, fant jak chuj.
W szoku jestem. Proszę bardzo. Sygnecik, no niestety, niestety z tego, z miedzi albo z arsenu. Ale fajna sprawa, nie?
A ja takie coś, widzisz?
O kurde, panie, coś to jest.
Taka jakaś...
Hej, tu jest korona.
No jest korona, no.
No stary, to jest jakieś coś fajnego. Idę pomóc Robertowi, bo nie wziął dzisiaj dużej łopaty. Zobaczymy, co tam wygrzebał. Próbuj.
Kurwa, teraz wie.
Pięknie jest. O, jest, jest, żelastwo.
Aha.
Słychać chrupie, ale wyciągnij to, zobaczymy.
Jak trzecia podkowa, to się kurwa zabije, nie?
Czemu? Na szczęście. <laughs>
No ale to mi ta, ta podkowa na bank.
Bo to jest ciężka gleba i one są, wiesz, tak zagięte, ciężko je wygrzebać w ogóle, nie? Dobra, daj sobie spokój. Pozłacana nie jest na pewno.
Ale kurwa trzecia podkowa, nie?
Ale kurwa konkretna, ale ładna jest. Ale ją na szczęście.
Trzecia dzisiaj.
I to są od takich, kurde, tych pociągowych koników raczej, nie? One tak miały, nie? Nie takich, no, dobra. Bardzo delikatny sygnalik. No i okazało się, że znajdka jest pod, pod bruzdą. Jakiś krążek, ale to jest chyba miedziane. Także będę sprawdzał. Spróbuję jeszcze za chwileczkę obczyścić. Wydaje mi się, że to jest jedna druga krojca, bo tu widać dwójeczkę. I chyba u góry też jest jedyneczka. Także miedziany chyba jakiś krążek. Z tej strony no jest jakiś pan. Chyba raczej to jest miedziuszka. Ale fajny krążek, super, nie?
Mhm.
Cóż tam masz, kolego?
Takiego kurwa jeszcze...
Wow! Wow! Miedziany! Czy to jest guzik?
Nie mam pojęcia, co to jest.
Nie wiem, jakaś ozdoba to jest na pewno miedziana. Także fajnie. Naprawdę. Miedziana ozdóbka. No rewelacja, ty. Wiesz, jak jest coś, jak pojawia się miedź, to zawsze, zazwyczaj coś jest, wychodzi, nie? No.
Ale takie jakieś kurwa wzorki.
Ja znalazłem kawałek zegarka, takich tych, yy, jak to się nazywało, tych trybków, trybików. To ty może znalazłeś tył tego zegarka. Ciul wie, kurde. Mam kolejny dołeczek. Naprawdę sygnał był taki delikatny. To jest na półtora szpadla i dopiero X-Pointer, X-Pointer bije. Przedmioty są tak głęboko zakopane, że jestem w szoku. Tu mamy? To były dwa sygnały, ale zobaczymy jeden. Uff. Jest gdzieś tutaj czy nie ma? O, kolejna klamra. Kolejna klamra! Ta, już druga. Ty, tym razem cała. Piękna jest. Żołnierzyk, konik, co to jest?
No bo, ale ładny kurwa sygnał był.
Aha.
Tak, jakiś konik kurwa.
O, ale znajda, ale fant, pięknie. Konik ołowiany. Tam znalazłeś też dziecięcą. To chyba dziecięca jakaś zabawka, nie? Ale no kurde, no to stary, no piękny jest. Szkoda, że bez głowy. No jeź, jeź, jeździć bez... Je... <laughs> Jeździć bez głowy, no ale kurczę, no. Fajny fant, fancior. Spoko, elegancja. No.
Jest bez głowy, no.
<laughs>
Ale nie, naprawdę.
O, trochę żelastwa też nazbierałem. Podkowa. Połowa podkowy łańcuch. Jakiś krążek. To jest dosyć interesujące. O, i tak to wygląda. Pierwszy strzał na nowej miejscówce. Przeszliśmy na drugą stronę drogi. No i co? Coś malutkiego. Ja lubię takie, takie maleństwa. Cóż to masz, panie?
Jakiś bolec z dupy.
Bolec z dupy węża. <laughs> Ale miedziuszka, no.
Miedziuszka, no.
No.
Dlatego ładnie <laughs> zabieraj.
Bierzesz, czy, czy mam zabierać? Robert buszuje gdzieś tam, tam daleko na, na horyzoncie. Łąka go pochłonęła. A ja już jestem na innej miejscówce. I mam jakiś sygnalik. Sygnał był bardzo delikatny. I cóż to tu mamy? Szczerze, to nie mam pojęcia. Wygląda to na zwykłą blachę po prostu jakąś. Okej. Aha.
Kochani,
A! Jaka kurwa petarda!
Korona.
Ja idę na pole z tobą, stary, zaraz. Bo widzę po tej łańcuchu, że nie wiem po co. O, ale tutaj szkoda taki wycieruch.
Tu zniszczona, ale ktoś mi...
A też krojcor.
Krojcer też, nie?
Ta, chyba sześć krojcerów.
Sześć, sześć krojcerów.
Oj, uciekło, ale piękny stan. Piękny stan.
Taki jestem zadowolony.
No.
Jest sreberko.
No i elegancko. Super. I w takim dołeczku, tak? Ta, czyli tak pyciutko, żeś znalazł ten.
pięć centymetrów.
No i elegancko. Dobra, no to lecimy teraz na tym pulku. Zobaczymy, co tutaj ziemia skrywa. Przy samym brzegu, na samym skraju, tak?
Na samym skraju.
Super. O, coś małego. No. O kurczę, jakie ma maleństwo.
Co to jest? Gdzie to jest?
Może kulka miedziana? Yy, ołowiana, to nie jest to?
Tak.
Kulka ołowiana. Strzelali się. No, ja mam też lipę. Blaszka. Kurde, blaszka. <laughs> Masz już?
Tak. No,
Już? Mówiłeś moneta.
no bo tak biło fajnie.
<laughs> A więc witam na krótkim podsumowaniu, już bez Roberta w domku. Po lewej stronie widzicie rzeczy Roberta, znajdy po prawej moje. Tym razem można powiedzieć poszliśmy jakościowo, nie ilościowo. No życie weryfikuje, wykopki weryfikują, tak wyszło, ale myślę, że naprawdę jakościowo e, wyszło rewelacyjnie. No cóż, przechodząc do konkretów, widzimy tutaj najprawdopodobniej jakieś fragmenty zegarka, jeżeli chodzi o znajdki Roberta. E, widzimy również damski jakiś sygnecik, piękna sprawa. Naprawdę nie pochwalił się tego, nie nagraliśmy tego. Później dopiero się pochwalił, że znalazł to. Także nie ma tego na nagrywce, a znajda jest. Fajny, e, miedziany, można powiedzieć, sygnecik damski. Mamy tutaj jakiś guziczek płaski, najprawdopodobniej jakiś cywilny, jakieś aluminiowe dewocjonalia. No i piękną, kurczę, piękną znajdę, naprawdę e, piękna, kurczę, figurka ołowiana. E, śmialiśmy się z Robertem, że jeździ bez głowy, później sprawdziliśmy, okazało się, że faktycznie one były bez głowy, czyli e, ta znajda jest oryginalna, została w taki sposób wykonana, także myślę, że tylko, tylko się z tego cieszyć, e, z takiego fajnego fanciku. Przechodząc dalej, widzimy tutaj też kolejną fajną znajdkę. Jest to, no ciekawy jestem, czy wiecie, co to jest za znajdka. My nie wiedzieliśmy, dopiero pogrzebaliśmy, okazuje się, że jest to, można powiedzieć, hak mundurowy, który był na wyposażeniu wojsk pruskich, który znajdował się w tylnej części kurtki, a służył do podtrzymywania, odciążania pasa, aby po prostu, no ten pas się, można powiedzieć, nie, powiedzieć, nie zerwał pod pod obciążeniem oporządzenia wojskowego. No widzimy też tutaj koronę pruską. Ta korona była w herbie wojsk, można powiedzieć na wyposażeniu wojsk Bawarii. Także też super znajda. Naprawdę troszeczkę aż zazdroszczę Robertowi. Rewelacja. No jeżeli chodzi o moje znajdki, no to tutaj nie będę wszystkiego pokazywał. Szczerze mówiąc, tą klamrę gdzieś zgubiłem, nie mam pojęcia, gdzieś mi się zapodziała. Miałem też tutaj klamrę, jakieś były też fragmenty tego zegarka. Ale cóż, przechodząc dalej, widzimy tutaj fajny sygnecik, co prawda mosiężny, ale myślę, że naprawdę jest okazały i, i na pewno będzie cieszył. Będzie leżał w kolekcji moich takich nietypowych znajdek. Znalazłem też mały krążek, też się nim nie pochwaliłem, nie wszystko nagrywaliśmy. Też mosiężny. Ciekawą monetką jest ta moneta. Otóż okazuje się, że to jest moneta trzy krajcary, która jest po prostu falsyfikatem. Ta moneta była bita na wzór trzy krajcary, trzech krajcarów. Była ona, yy, można powiedzieć, yy, posrebrzana i, i można powiedzieć, że to jest falsyfikat. Także też bardzo interesująco. Przechodząc do meritum sprawy, podzieliliśmy, podzieliliśmy się z Robertem na tym wypadzie sreberkami. Robert znalazł sześć krajcarków, ja znalazłem trzy krajcarki, także jesteśmy zachwyceni, że udało się wygrzebać coś z tej ziemi, bo nic na to nie wskazywało, że my znajdziemy te sreberka, no bynajmniej, że Robert, ale jednak się udało. Jak widzicie, rewers jest troszeczkę zajechany, aczkolwiek awers, a prze, aczkolwiek a, rewers jest naprawdę w bardzo fajnym stanie, co się okazuje, monetka z tysiąc siedemset dziesiątego roku zawdzięcza, można powiedzieć, swoje życie królowi Fryderyk, Fryderykowi pierwszemu, o którym troszeczkę mówiłem przy omawianiu moich wcześniejszych znajdek. Jest to monetka, która pochodzi z Wittenbergi. A jeżeli chodzi o moje trzy krajcarki, to powiem Wam, że jestem dumny i zachwycony, bo to jest dowód na to, że taka mała monetka może naprawdę nasz budżet domowy, że tak powiem, troszeczkę podratować. Monetka się okazuje, jest to monetka trzy krajcarki z tysiąc osiemset czterdziestego pierwszego roku. Zachowała się naprawdę w pięknym stanie, a co się okazuje, że pochodzi ona z Hesji Homburga za czasów króla Filipe i okazuje się, że jest rzadką monetą i kosztuje ona dwieście pięćdziesiąt euro. Także ja jestem w szoku. Nie wiem, ile ja bym dostał za nią w tym stanie, bo widzicie, tutaj ma takie małe zadziorki. E, aczkolwiek, no kurczę, no niechby było nawet sto pięćdziesiąt. Także ja jestem zachwycony e, i tym bardziej zachęcam wszystkich do chodzenia, buszowania z wykrywką, bo nie tylko jest to przyjemność, ale może można powiedzieć, że te nasze hobby, te nasze zainteresowania mogą się zwrócić. No jeżeli kopiemy oczywiście na Bawarii, bo tutaj jest inne prawo.
No cóż, myślę, że to wszystko w tym materiale. Nie chcę przedłużać. Jeśli spodobał Ci się ten materiał, to tradycyjnie zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. I cóż, zapraszam do kolejnych materiałów. Pozdrawiam, cześć!